To na to dawać, no bo to nawet wszystkim jak
No oczywiście, tak. Dobrze, ja panu daję naszą gazetkę o nas, też ulotkę z informacjami i bardzo się cieszymy, że tutaj w Sokołowie Podlaskim spotykamy osobę, która zgadza się z lewicą.
dziękuję.
Naprawdę, bardzo się cieszę.
No wie pani, ja jestem taki, bo są ludzie takie zawzięte, wie pani, że jeżeli, aha, pani jest na przykład, ja jestem z innego, a pani z innego, to już nie rozmawiamy albo coś, ale jest się człowiekiem i że ja mam interes od pani, no to do pani należy i do mnie, ale nie musimy się kłócić.
Ale rozmawiamy właśnie, o to chodzi, żeby rozmawiać.
I ja nieraz, Franciszek Krasnodębski, i wie pani, nieraz nie mogę słuchać tej telewizji, jak tam, bo to tak brzydko, wie pani, ludzie wykształceni i tak dalej.
Wspaniale, jak pan ma na imię? Jak pan ma na imię? Franciszek. A która telewizja? A która telewizja?
No to ta z PiSu, no bo tam, tak, no mówię, no i to tam się kłócą się, a tak ładnie, wie pani, możemy rozmawiać normalnie, pomimo różnicy zdań, a nie jakieś tam takie się tego.
Publiczna. Ta tak zwana publiczna. Czyli pan zauważa to, że ta telewizja, tak. Normalnie, o to chodzi. Bardzo się cieszę.
No i dużo ludzi widzę, że to nie podoba się te kłótnie i tak dalej.
Bardzo.
I mówię, że to jest.
A to ma pan tutaj rację, bo ludzie nie lubią, jak się politycy kłócą między sobą i chcą po prostu...
No tak, to bo niech się kłócą, nie przy mediach, gdzieś na boku albo coś.
Oczywiście.
Ale w Sejmie też nie chcemy się kłócić, tylko chcemy
No ja
No, chcemy
pracować
rozumiem, no tak, no i
rozmawiać.
merytorycznie, więc i argumentować, co jest dobre, a co nie.
to mówię, no powinno być jakoś, no tak.
I w tym momencie
Ale panie Franciszku,
A sytuacja jest teraz, no, bo mnie akurat ja jestem w miarę dobrze usytuowany, bo ja mam już ponad 70 lat skoro.